O, ta menda. A, zemsta będzie słodka. Pożałuję, ten jeden mały gnom. Za te łysiejące kudły go kurde chwycę. I znowu się tekstury walą. Pięknie. Pięknie. Wiecie, co zrobimy? Cyk. I zobaczymy, czy się coś odbuguje. Cyk. Parę razy spróbujemy, może się coś <laughs> odbuguje. Pięknie, pięknie. No gorzej raczej już być nie może, nie? Dobra. No dobra, jak gorzej jeszcze może być? Powiedzcie mi. Ile może być tych kurde glitchy graficznych? Na cały ekran! <laughs> Okej. Okej. Kolejny raz. Interesting. Dobra, jak zrobimy z tego? No dobra, niby lepiej jest, no zobaczymy. Może się uspokoi. Dobra, coś się uspokoiło. Zobaczymy.
Fate has a twisted sense of humor. The gnomes who wanted to be fed are now getting eaten by monsters.
They sent us away to fetch food, only to become food themselves.
How philosophical. Care to join them for dessert?
This dessert will be your last.
Elo. No dobra. Właśnie, levele mamy. Levele skillsy. Co to tu ma? Enemies are to poison. Okej. Passive. Okej. Pasywka. Dobra, ona ma i tak duży deps, jakby nie patrzeć. Zróbmy to tak. Dajmy jej więcej żytka.
Piękne, piękne glitche. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No dobra.
Let's blow this rubble sky high.
O tak. Wysadzamy. Panie i panowie. Boom. Efekty specjalne. No, level up, nice. Dobra. Czy tu coś jeszcze mamy? Hmm? Czy tu coś jeszcze znajdziemy poza dalszymi glitchami? Widzę, że tak średnio, ale za to możemy sobie przypakować. To jest 20. Cyk. Tak. Teraz tak. Ambush bonus. Pięknie. Co to za muzyczka? Jakiś bosik?
Your Chimera has returned from a successful hunt. Return to the lair to receive the spoils of the hunt.
Dobra, dobra. Nice. Pięknie. Tu, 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 tu. Okej. Czyli tu nic nie ma. Ale wrócimy jeszcze do miasta. Do miasta, do miasta. Czy tu już zrobił? Nie, tu już nie wrócił. 2 minutki. Okej, dobra. To sądzę, że 2 minuty musimy się tutaj to ogarnąć. Dobra, zobaczymy, jak pójdziesz tutaj jeszcze.
Spear Dagger. Ramatalian Spear. To może być do craftingu coś fajnego.
Ha! Time to teach him a lesson.
To sobie zostawmy w takim razie. Medalion 40 do depsa. Nieźle, nieźle. No w tej części nie ma takich OP itemów, ale to w sumie to jest też dobrze, jakby nie patrzeć. Siema, sieman. Siemaneczko, siemaneczko. Tu, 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 tu. To ja ci powiem tak. Haha. Pasek. 9 do body, poison, gold chance, mana regeneration, mana per hit. Wolę mana regeneration, tak de facto. O, 6 to body ice. Tak średnio. Średnio też bym powiedział, średnio. Widziałem streamerowi, którego czasem oglądam, zbroję wartą 2x za frajer i dostałem od jego moda gift chyba. <laughs> A no widzisz, widzisz. Czasami dobry gest ma swoje plusy.
I might have something for you.
Pomimo, że nawet się niczego nie spodziewasz, więc. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Czy my coś właśnie, co my tu dostaliśmy? Tutaj coś dostaliśmy. Uuu, jest coś nowego. Minor Elixir of Elemental Resistance. Nice. Czyli to jest coś, czego nie mieliśmy w użyciu jeszcze. Elemental Resistance. Mamy 40, 37. Kiepskie mamy reski tak de facto. Dobra. O, wrócił. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Co tu jest? To jest Awesome Champion Melee Expert. Na pewno mu się przyda. It. Finish. Zobaczmy. Okej. Zaliczone. Elegancko. Żadnych nowych misji jak na razie nie ma. Znowu elegancko. Pięknie. O, odbugowało się. Odbugowało się!
Okej. Find the ink. Jestem cieniem tylko. <laughs>
Don't be afraid. I'm still human, but not for long.
Who or what are you?
Once I was a member of the first Borgovian Void Expedition, a promising psychic. Now, I'm just a monstrosity in self-exile, a dreamer.
Oh, one of the talented who can shape the ink by sheer force of will until they go mad and kill themselves?
Oh, indeed, I dream things into existence, like this island, or some of the creatures you were fighting.
You didn't waste your time then. What do you want from me?
The more things I dreamt to life, the more deformities I had to bear. Then my creation started to turn evil. Now, I can barely control the dreams, and it fills me with horror.
Are you looking for an executioner?
I just want to help before I lose my sanity. I need rust fragments to fuel my dreams. Collect some, and I will use it to forge a powerful artifact against your nemesis.
I know I shouldn't trust you, but it's worth a try.
I know I shouldn't trust you, but it's worth a try.
Nabierzemy się po raz kolejny? Zobaczymy. <laughs> Warto próbować. Łatwowierni w końcu jesteśmy. Łatwowierni. Uuu. Bardzo dużo tekstur. I czuję, że musimy zrestartować grę. Yeah! Pała! Dobra, to się nazywa Island of Terror. Mamy tutaj? Tak, Island of Terror jest, dobra. Szybki restarcik gry. Niestety. Taka trzecia część jest. Restart me.
Mam nadzieję, że za jakiś czas, jak usiądziemy sobie do definitywnej edycji, to tam takich jazd nie będzie. <laughs> Tak. Von Holsong. Tak jest. Von Holsong. Lecimy. Tu, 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 tu. Ach, jak widzicie, porządny restart zawsze działa cudo. Rusty fragment jakiś. Ciekawe, ciekawe do czego to. Ciekawe do czego to. Ginąć mi tutaj. Okej. Czyli nawet w sumie dobrze, że... A, bo to tak czy siak jest połączone ze wszystkim. Okej. Fajna sprawa. Oh, nice.
Don't have enough rage.
I don't have enough rage. More rage. More rage.
Czy tutaj coś jest? Nie, to jest to. Okej. Dobra, ale Katarino, Katarino. Więcej żytka, więcej żytka. Musisz tankować, kochana. Co tu jest? HP Regeneration i Physical Resistance. O! To jest coś dla nas. Nice. Więcej żytka. My mamy też prawie. Tak, okej. O! O! 14 do depsa HP. O, nice. Nice. Nice'ik. Okej. A co ma Katarina? 18 do szansy? Damn, biorę. Tak, spell power, HP, mana, body.
Your Chimera has returned.
Dobra, dobra. Okej. Tu, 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 tu. Jeszcze level up. Pięknie. Pięknie.
Cabin in the woods for rent. Perfect holiday retreat for university students and blonde girls. Cellar is currently under renovation.
<laughs> Znowu easter egg z filmu, z horroru konkretnie. <laughs> Ten kabina, ten dom w lesie, czy kabina w lesie, jakoś tak. <laughs> Nice, nice. Kolejny easter egg. Normalnie easter egg za easter eggiem, nie? No dobre, dobre. <laughs> Nice, nice. <clears throat> Dobra. Pięknie, pięknie.
Wow, do kafli mi sięga. Pięknie. To mnie się podoba, mój depsik. Jak do takich wartości sięga, no to... Bo Katarina co ma? Katarina ma od 3600 do 3400, przynajmniej tutaj, okej. The Dreamer. The Dreamer jest tutaj, a więc... Tak musimy wrócić, więc... Dzisiaj tu żadnych misji nie ma, nie? Więc się przynajmniej nie świeci. Ej, mogę? Mogę, dobra. Ale nic nie ma. Tu, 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 tu. Dobra, co my tutaj dostaliśmy? Katarino, powiedz ty mi. Jest coś, czego nie dostaliśmy, czego nie użyliśmy? Nie, wszystko jest takie. Wszystko jest takie. Special items. Idź po nie jeszcze. A właśnie, a nie wiem, czy widziałeś, jak się nazywa moja chimera.
I might have something for you.
No nie wiem, czy akurat byłeś, czy nie, więc wolałem dopytać, tak wiesz, nie? Dobra, co to jest? To jest ten pierwszy. O shit! Nie to chciałem. Bez sklepu już. Dobra, czy to jest tak? Ja nie nazywam swoich towarzyszy twoim nikiem, bo chcę by byli. <laughs> No wiesz. Ja cię tylko wysyłam po aport itemów, nie? Więc...
Spoko, to jest skrzyneczka. No nie wiem, czy ty byś dobrze zrobił i czy byś się nie zgubił po drodze. No wiesz, ciesz, że cię przynajmniej karmię, nie? W grze, nie? Bo mogłem cię zagłodzić, więc. A tak to tylko jesz i jesz, kurde, nie? Te esencje. Jesus Christ. Już? Pokonany? Pokonany, dobra. No wiem, no kurde, powiem ci, że ciężko jest z wykarmieniem ciebie, no ale robię to, nie? Już nie jestem takim chamem, nie? Po prostu chcę, żebyś nie głodował mi, nie? A nie, zaraz będziesz wołał, wołał jedzenie, a jeszcze później, kurde, ten mnie zgłosić do pety, nie?
It was so hard to stay awake. I tried to cling to the last scraps of my sanity. Are you ready?
You mean ready to destroy you if you even think about making a wrong move? Yes.
There is something that you must know. The artifact I'll craft for you will lose all its powers if you leave the ink, even once.
I will keep that in mind.
Please tell Von Sturm that I'm sorry for causing so much death and suffering.
O!
Creating the item devoured all his strength and killed him. I didn't expect that.
I'm sure he was aware of the consequences. Let's keep our fingers crossed that the artifact will not work against us.
Czyli jak wyjdę z Inku, no to dupa będzie. Okej. Serio? Dreamer Artifact? Ja to sądziłem, że zostanie jakieś OP, kurde, ten. A to... Bleh. Oh well. Oh well. Oh well, oh well, oh well. Tekstury idą w parze. Przenikam je jak chcę. Tak jest. Pięknie. Właśnie, my mamy tutaj punkcisza. Pięknie. Cyk. 2, 2, 2, 2. To idziemy dalej. O. Tu, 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 tu. I mamy full. 15 na 15. Elegancko. 15 na 15. Dobra, ale ludziska, chwila przerwy i zaraz do was wrócę.